Najbardziej dotknął mnie ten fragment o tych rzeczach, które uczeni w piśmie dają nie do uniesienia i tak próbowałam go zrozumieć, jak ja to widzę, co to dla mnie znaczy. I wydaje mi się, że po prostu no dla mnie Kościół jest takim mostem do Boga, coś, co pomaga mi się do Niego przybliżyć, co mi pomaga Go zrozumieć i Go poznać, taką drogą do Niego. No jednak ta droga jest pełna ludzi wierzących, którzy są blisko Boga, ale jednocześnie dalej ludzi, którzy się mogą pomylić, którzy są grzeszni, tak jak wszyscy jesteśmy grzeszni, którzy mogą mieć jakieś tam swoje problemy i tak dalej. I czasami po prostu można spotkać jakiś zawód, czy we wspólnocie możemy się zawieść ludźmi we wspólnocie, możemy się zawieść księdzem, spowiednikiem. Tak naprawdę no mogą pojawiać się duże trudności na tej drodze i wtedy jest takie halo, no to co z tym Bogiem, gdzie On jest, jak ja tu przychodzę tą drogą do Niego, a spotykam takie trudności, przeciwieństwa i takie, nie wiem, niekomfortowe sytuacje. Wydaje mi się, że w tym wszystkim najważniejsze jest to, żeby na tej drodze na końcu nie stracić Jego. W sensie może być trudno, ktoś tam źle o nim powie, ktoś powie dobrze, mamy lepszą sytuację, gorszą, mamy jakieś trudności, ale że przede wszystkim to jest dalej droga do Niego i żeby przede wszystkim zawsze mieć Jego przed oczami i na Nim się skupić, że to o Niego w tym wszystkim chodzi. Nawet jeśli gdzieś tam zawiedziemy się po drodze tym takim w cudzysłowie, nie lubię tego słowa, narzędziem, które ułatwia nam bliskość z Bogiem, to żeby pamiętać zawsze o Nim, nie? Że to o Niego chodzi, o tą relację naszą z Nim przede wszystkim. Kto dla mnie jest autorytetem w sprawach wiary i moralności? Jak często jest mi trudno przebaczyć i dlaczego? Co odczuwam, gdy jednak zdobędę się na przebaczenie komuś, kto wyrządził wielkie zło? Za co chcę dziś przeprosić Boga i ludzi? Panie Jezu, żądasz ode mnie bardzo trudnego posłuszeństwa. Modlę się o pokorę i wiarę, że Twoje słowo nigdy mnie nie zawiedzie. Amen.